Witam bardzo serdecznie na dzisiejszej konferencji prasowej. Proszę Państwa, kolejne dobre wieści dla powiatu tomaszowskiego. Spotkaliśmy się tutaj, żeby Państwu przekazać informację o tym, iż otrzymaliśmy wsparcie z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska w wysokości 633 tysięcy złotych na zadanie związane z termomodernizacją budynku w specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym w Tomaszowie Mazowieckim. Bardzo serdecznie witam na tej dzisiejszej konferencji pana marszałka seniora, pana ministra Antoniego Macierewicza. Bardzo serdecznie witamy. Witam przewodniczącą Rady Powiatu, panią Wacławę Bąk. Witam również bardzo serdecznie członków zarządu powiatu w osobach pani Elżbieta Łojszczyk, pan Marek Kubiak i pan Michał Czechowicz. Witam również naczelnika Wydziału Inwestycji i Pozyskiwania Środków Pomocowych, pana Jarosława Wojtkiewicza, któremu chciałbym teraz oddać głos. Bardzo proszę.
Witam Państwa serdecznie. Zakresem zadania inwestycyjnego, o którym mówił Pan starosta, jest budynek Zasadniczej Szkoły Zawodowej w Specjalnym Ośrodku Szkolno-Wychowawczym w Tomaszowie Mazowieckim przy ulicy Majowej 1/9. Jest to budynek dwukondygnacyjny o powierzchni zabudowy 844 m2. Kubatura tego budynku to 5900 m3. Zakres robót budowlanych, które będą objęte tym zadaniem, to przede wszystkim termomodernizacja ścian zewnętrznych i tu w tym przypadku te wszystkie elementy od poziomu terenu, to jest styropian XPS o grubości 10 cm. Jeżeli chodzi o te wszystkie elementy wynikające jak gdyby ponad poziomem terenu, jest to styropian o grubości 17 cm. W zakres prac towarzyszących samej termomodernizacji wchodzą roboty naprawcze, wchodzą roboty wynikające z orynnowienia oraz nowe obróbki blacharskie. Zakres tego zadania obejmuje także instalacje sanitarne. Do instalacji sanitarnych nowych, czyli w tym przypadku będą nowe instalacje centralnego ogrzewania oraz ciepłej wody użytkowej. Jest też mi niezmiernie miło mówić o tym, że jest to jak gdyby kontynuacja zadania, gdzie wcześniej jako wydział wykonywaliśmy naprawę i termomodernizację połaci dachowej. Dziękuję.
Nie. Jeżeli chodzi o zakres wymiany stolarki okiennej, jak i drzwiowej, tutaj wariant optymalny, jeżeli chodzi o tą termomodernizację, nie obejmował tego zadania. Tam jest nowa stolarka, która była wcześniej jak gdyby wmontowana. Nie wiem, czy Państwo jeszcze macie jakieś pytania.
To będzie późniejszym. Bardzo serdecznie dziękuję panu naczelnikowi. Proszę państwa, oczywiście trzeba tutaj podziękować wszystkim pracownikom wydziału na ręce pana naczelnika. Bardzo dobrze napisany wniosek i dlatego też to jest tak jakby pierwsza część, jeżeli chodzi o pozyskanie tych środków, ale ja chciałbym w sposób szczególny bardzo serdecznie podziękować tutaj panu ministrowi, który bardzo mocno wspierał ten wniosek i dzięki temu otrzymaliśmy właśnie dofinansowanie w takiej wysokości. I tutaj zapraszam w tej chwili pana ministra do zabrania głosu. Bardzo proszę.
Dziękuję najmocniej. Te podziękowania pana starosty tak naprawdę powinny być skierowane pod adresem jego samego i wszystkich państwa z zarządu starostwa, dlatego że to wasz wysiłek, wasza praca i pani przewodniczącej też serdecznie dziękuję za wsparcie tego wniosku i w ogóle za uruchomienie takiej procedury bardzo solidnego, nieustannego monitorowania i zwracania się do instytucji województwa, które przecież są otwarte dla państwa, bo rząd bardzo szczególnie zwraca uwagę na takie działania, które wesprą szkolnictwo, takie działania, które wesprą młodzież, takie działania, które sprawią, że będzie można realizować tą podstawową funkcję i podstawowe zadanie, jakim jest kształcenie polskiej młodzieży i tak, żeby ona mogła się rozwijać w warunkach rzeczywiście dających szansę na funkcjonowanie w przyszłości zgodnie z naszym interesem narodowym. Dlatego też chcę panu na ręce pana Mariusza Węgrzynowskiego, na ręce pana starosty podziękować całemu starostwu za to, że tak o tę młodzież dbacie, że staracie się, żeby te budynki były wyposażone i wyremontowane w sposób skuteczny. Moje działania w tej materii są drugorzędne, za to to, że państwo dysponujecie tak wspaniałym zarządem i tak znakomicie prowadzącym ten zarząd starostą, no to już jest wynik państwa decyzji jako obywateli tutaj powiatu tomaszowskiego. Dobrze wybraliście i cieszę się, że młodzież dzięki temu będzie miała dobre warunki pracy szkolnej. Chciałbym tylko, żeby pan starosta nam przypomniał, kiedy ta inwestycja zostanie ukończona i kiedy młodzież będzie mogła w pełni z tego budynku korzystać, bo przecież ona jest realizowana już, jeżeli chodzi o plany wstępne, od 2018 roku i liczymy na to, że jak najszybciej zostanie oddana do użytku. Przy okazji chcę przypomnieć, że te 600 kilkadziesiąt tysięcy to jest tylko część całej inwestycji, bo przecież samo starostwo wkłada w to bardzo dużą sumę, bo całość to jest, zdaje się, 1 100 000, czy też ponad 1 100 000, więc widzimy też wkład finansowy starostwa, które naprawdę dba o młodzież tomaszowską, robi wszystko, żeby ona miała jak najlepsze warunki nauczania. Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, tu pan minister określił jak gdyby termin, czy poprosił o termin wykonania tego zadania. To zadanie jest zadaniem tego roku. Wydaje mi się, że powinniśmy to zadanie wykonać w ciągu około 3-3,5 miesiąca. Przystępujemy do procedury wyłonienia wykonawcy dla tego zadania, a później już oczywiście wykonanie i roboty budowlane.
No to gratulujemy naprawdę, bo to oznacza, że już od przyszłego roku młodzież będzie mogła tam funkcjonować, a o to właśnie chodzi i to jest najważniejsze.
Dokładnie. Dobrze. Ja tutaj jeszcze zaproszę przewodniczącą Rady, panią Wacławę Bąk. Bardzo proszę, chociaż kilka zdań.
Szanowni Państwo, moi przedmówcy w sposób niezwykle merytoryczny i dość drobiazgowy poinformowali Państwa o powodzie, dla którego tutaj się wszyscy spotykamy. Zawsze wtedy, kiedy możemy się czymś pochwalić, to chcemy, żeby ta dobra informacja dotarła do jak najszerszych kręgów naszego powiatu. Szanowni Państwo, ja w imieniu wszystkich radnych Rady Powiatu Tomaszowskiego chcę się pokłonić szczególnie tym, którzy zwykle pozostają w cieniu. Ci, którzy mrówczą pracą dopieszczają wszelkie projekty, przygotowują je. No nie zawsze one tak finalnie się kończą jak ten. Chciałoby się tylko powiedzieć dziękuję. To takie pojemne słowo, ono się tu już wielokrotnie przewijało podczas dzisiejszej konferencji, ale faktycznie ono w sposób najbardziej wyrazisty i najbardziej właściwy określa to właśnie, że kolejne środki trafiły do Tomaszowa Mazowieckiego. Chciałabym tylko, żeby spełniło się takie marzenie, o którym wspomniał pan minister, żeby dzieci nie musiały oglądać tego wszystkiego zdalnie, oby mogły z dniem 1 września rozpocząć naukę w szkole i to, co piękne, jest także bardzo ważne i ludzie, którzy otaczają się pięknem, są piękni wewnętrznie. Dziękuję bardzo.
Bardzo serdecznie dziękujemy Państwu za przybycie. Naprawdę na Tomaszowskie media zawsze możemy liczyć, także jest nam bardzo przyjemnie, że jesteście Państwo z nami.
Naprawdę dziękujemy i dziękujemy za tę pracę, którą wykonujecie.
Tak, to jest bardzo ważna praca.
Dzięki temu społeczeństwo wie, co naprawdę się dzieje, co naprawdę się dzieje i w które miejsce trzeba dodatkowo naciskać, panie starosto.
Ma konkretną informację.
Mimo że wakacje.
Albo po wakacjach.
Tu sezon ogórkowa, tu jest o czym powiedzieć.
Tak jest.